Dzisiaj zapraszam Was do siedemnastego rozdziału pierwszej Księgi Królewskiej. To ten tekst będzie nas prowadził przez tę medytację aż do modlitwy. Możemy tam znaleźć proroka Eliasza w dosyć trudnym momencie, nie tylko dla niego, ale też dla całego kraju. Panuje susza, wszyscy ludzie oczekują wręcz na jakąś taką odmianę losu. Eliasz zostaje wysłany do Sarepty. Trochę to jest taka wola Pana Boga, żeby pomóc Eliaszowi, żeby miał jak żyć. Przychodzi tam do pewnej wdowy, która mieszka właśnie w Sarepcie. Sama nazwa tego miasta jest dosyć zaskakująca, bo Sarepta po hebrajsku to znaczy miejsce ciasne, a nawet dosłownie przejście ciasne. To jest trochę taka wskazówka, że ta kobieta żyje w jakiejś ciasnej rzeczywistości, takiej rzeczywistości, która ją jakoś ściska. Może jest to też jakieś odniesienie do tej ciasnej bramy, o której mówi Pan Jezus. W każdym razie przychodzi do niej Eliasz i prosi ją najpierw o coś do picia, mimo że jest susza, a potem kiedy ona idzie, żeby mu tą wodę przynieść, to on, nie czekając na spełnienie swojej prośby, prosi ją jeszcze o jedzenie. Trochę tak, jakby próbował ją zdenerwować. I rzeczywiście to mu się trochę udaje. Kobieta wybucha rozczarowaniem, wybucha gniewem, tak jakby Eliasz oczekiwał, że wyjdą z niej różne złe emocje. Oczywiście, jeżeli pamiętacie tę historię, tam dzieje się cud, dlatego że Pan Bóg sprawia, że to jedzenie i ta woda się nie kończą, że nieustannie chociaż są rozdawane i ona dzieli się z tym, co ma sama i dzięki czemu mogłaby przeżyć, to Pan Bóg odnawia cały czas te zasoby. Ale potem dzieje się rzecz już rzeczywiście strasznie niedobra, bo umiera syn tej kobiety. Ona mieszka, jest wdową, mieszka ze swoim synem zupełnie sama i on w pewnym momencie umiera. I ona wtedy wybucha już całkowitym gniewem, takim gniewem, który oskarża Pana Boga i Eliasza o to, co się stało, że ten syn nie żyje. W tym tekście możemy znaleźć jeszcze takie dwie wskazówki, które są dosyć niepozorne, które wydają się nieważnym dodatkiem jakoś tam do narracji tego całego wydarzenia, ale które myślę też doskonale pokazują sytuację, w której się ta kobieta znajduje. Otóż po pierwsze napisane jest, że ona była głową rodziny. Dla nas to dosyć oczywiste, skoro była wdową, skoro nie miała męża, no to była głową rodziny. Ale to w tamtej tradycji, w tamtej kulturze jest rzecz zupełnie niesłychana, żeby kobieta, mimo że jest wdową, mogła nazywać samą siebie głową rodziny. Coś tu jest nie tak, coś tutaj nie gra w takim normalnym ułożeniu rodziny tamtych czasów. Żadna kobieta nie nazywała się w taki sposób.
Druga rzecz to kiedy ten jej syn przestaje oddychać, bo tak tam napisano, to ona, żaląc się na to, wypowiada tak mimochodem zupełnie zdanie, w którym oskarża samą siebie. Tak jakby miała do siebie jakiś żal, że coś zrobiła, że ten syn nie żyje. Mimo że nie mamy żadnych takich wskazówek, on po prostu w pewnym momencie umarł. Natomiast ona ma w sobie jakieś poczucie winy. Tak o sobie mówi, że to jej sprawa, że ten syn nie żyje. Myślę, że te dwie wskazówki są bardzo ważne, żeby zobaczyć jej sytuację. I wreszcie ostatnia rzecz, która myślę jest w ogóle kluczem do zrozumienia tego tekstu, to taki prosty fakt przedstawiony nam w tej historii, że prorok Eliasz, kiedy zamierzał tego chłopca przywrócić życiu, kiedy chciał go wskrzesić, to napisano też tak jakby trochę mimochodem, że on zabrał tego chłopca z jej łona. Tak jakby ona go trzymała nieustannie na swoich kolanach. I oczywiście pewnie był to jakiś obraz też sytuacji, w której się znaleźli. Ona pewnie, kiedy chłopak umarł, wzięła go jakoś, zaczęła tulić, trzymała go na kolanach. Ale ten, to wyrażenie, że Eliasz zabrał go z jej łona, myślę, też pokazuje na pewną więź, która była między tą kobietą a jej synem, między tą matką i jej synem, że żeby można było go przywrócić życiu, żeby można było sprawić, żeby on znowu oddychał, to trzeba było go zabrać z łona tej matki. I właśnie tym tropem spróbujmy pójść, żeby ten tekst, ten fragment Biblii odnieść do nas i do naszej sytuacji. Otóż myślę, że dosyć łatwo się domyślić, że cały ten tekst próbuje wydobyć na światło taki problem, który dotyka bardzo wielu ludzi, który najprościej się nazywa uzależnieniem jednej osoby od drugiej. Tutaj oczywiście mamy matkę i syna, ale to myślę dotyczy każdej możliwej konfiguracji ludzkiej. Otóż bywają takie relacje, bywają takie sposoby bycia z ludźmi, które doprowadzają do tego, że jedno z nich, a czasem i oboje, yy, przestają oddychać. Że człowiek jest w takim klinczu, w takim uzależnieniu, w takim braku wolności, w takim braku dojrzałości, w takim trzymaniu kogoś w klatce, że on zwyczajnie przestaje oddychać. Oczywiście u każdego ta sytuacja wygląda inaczej. Tutaj to jest opisane przez taki prosty fakt, jak rodzina, w której nie ma męża, w której nie ma ojca, kobieta samotnie wychowująca dziecko, to często sprawia, że ona widzi w nim cały świat. Ale oczywiście ta nieobecność ojca i męża, ona niekoniecznie musi oznaczać bycie wdową. Czasem jest tak, że po prostu jednego z rodziców nie ma, mimo że jest. Że to jest trochę tak, jakby nie mieć któregoś z rodziców. I wtedy wytwarzają się jakieś chore więzi. Takie rzeczy oczywiście też dzieją się nie tylko między rodzicami i dziećmi. Takie rzeczy mogą się dziać w związkach, mogą się dziać w uzależnieniu jednej osoby od drugiej.
Prorok Eliasz, żeby z tą sytuacją sobie poradzić, to to, co musi zrobić, to zabrać to dziecko z jej łona, uwolnić je, wreszcie odciąć tą chorą więź, dzięki czemu ten chłopak, ten człowiek będzie mógł zacząć oddychać. To Słowo Boże, które dzisiaj wspólnie rozważamy, ono jest dla tych spośród nas, dla wszystkich tych, którzy są w jakichś chorych relacjach, którzy są uzależnieni, którzy tkwią w jakiejś przedziwnej niewoli, która sprawia, że nie mogą oddychać. Jeżeli czujesz, że jesteś z kimś w takiej relacji, w takim związku, że po prostu się dusisz, że jesteś jakby w jakiejś ciasnocie, że nie możesz nabrać powietrza do płuc, że nie możesz myśleć jasno, że cały czas czujesz jakiś ciężar na sobie, to chciałbym, żebyś dzisiaj usłyszał to słowo. Że dzisiaj to słowo chce do ciebie przyjść i chce cię rozwiązać, chce cię uwolnić. Jeżeli jesteś niewolnikiem jakiejkolwiek osoby, kimkolwiek ona jest, nawet jeżeli jest, nie wiem, najlepsza i najświętsza, bo to nie tylko uzależniamy się od ludzi złych i niedobrych, czasem wręcz możemy się uzależnić od kogoś świętego, bo poszukujemy w nim jakiegoś wypełnienia, którego ten ktoś nie może dać. To dzisiaj to słowo chce do ciebie dostać się i chce cię wydobyć z tej relacji. Chciałbym cię dzisiaj poprosić, żebyś rozważając ten fragment Pisma Świętego, nazwał tę relację po imieniu. Że jeżeli to ciebie dotyczy, jeżeli to jest akurat o tobie, to żebyś z całą szczerością, z całą odwagą, jaką tylko w sobie masz, pokazał Panu Jezusowi tę relację. Bo właśnie ta sprawa, takie zniewolenie bardzo często są główną przyczyną naszego pozamykania się na łaskę Pana Jezusa. To właśnie one często nam zamykają drogę do tego, żeby On wreszcie mógł przyjść. Ale dzisiaj to słowo chce do ciebie dotrzeć. Dzisiaj to słowo, które ma moc, chce cię uwalniać. Dlatego teraz zapraszam cię, żebyśmy wspólnie usiedli i żebyśmy się o tę wolność dla ciebie pomodlili. Panie Jezu, Ty jesteś miłością, która zawsze zostawia wolność. Ty jesteś miłością, która nigdy nie niewoli, która nigdy nie zamyka w klatce, która nie sprawia, że przestajemy oddychać. Chcę Cię bardzo prosić, żebyś przychodził teraz do tych wszystkich spośród nas, którzy są zniewoleni innymi osobami, którzy są zniewoleni relacjami, nawet często relacjami miłości, ale które sprawiają, że żyją jak w piekle, że żyją w nieszczęściu, w niewoli, w braku własnej dojrzałości.
Panie Jezu, proszę Cię, abyś Ty, który potrafisz wszystko rozwiązać, abyś do nich przyszedł, abyś właśnie teraz działał Twoją mocą. Panie Jezu, proszę Cię za tych wszystkich, którzy chcą Ci pokazać te swoje chore relacje, te wszystkie chore miłości, te wszystkie uzależnienia i abyś swoją uzdrawiającą mocą ich wydobył z tej ciemności, abyś ich wydobył z tej niewoli, abyś rozerwał ich kajdany. Panie Jezu, dla Ciebie nie ma rzeczy niemożliwych, dla Ciebie nie ma rzeczy, których nie potrafisz zrobić. Dlatego proszę Cię teraz, działaj w nich, działaj w ich sercach z całą Twoją mocą, z całą Twoją potęgą, z całą Twoją czułością i dobrocią i wyprowadź ich na wolność, rozerwij ich kajdany. Przychodź, Jezu, i działaj w nich teraz.